Już.
Teraz?
Tak.
No i dobra, jeszcze raz. Ja tak nie jestem.
<laughs> Już.
Witajcie, z tej strony Maniana.
I Tinka!
Jej!
Witajcie w kolejnym odcinku z tej strony Maniana. Jak już wiecie, Tinka dokładnie.
Tinka. O kurde.
I będziemy dzisiaj nagrywały odcinek, w którym Tinka będzie tworzyła mojego luczka. Psie sąsiadów.
Proszę nie szczekać.
Dobra, więc ogólnie to pójdziemy w zakupy. Ja będę miała zamknięte oczy, a Tinka, jako że widzi mój ekran, to będzie tak jakby sterowała moją myszką i będzie mi wybierała, co ja mam założyć i dopiero jak skończy luka, to będę mogła go zobaczyć. Mam nadzieję, że nie poubierasz mi jakichś bardzo złych rzeczy.
No dobra.
Okej, i ogólnie to chcę jeszcze pozdrowić Nadix dwa siedem siedem, um, bo napisała hej YouTube.
Jeszcze chciałabym pozdrowić Julkę W sto, gdyż jestem niogarem i przez to, że miałam zgaszony czat, nie zauważyłam, że napisała ona do mnie hej YouTube, także bardzo serdecznie Ciebie pozdrawiam.
Dobra, możemy już w sumie zaczynać. Czekaj, ja już idę do sklepa. Jeżeli mi się moviestarplanet oczywiście załaduje.
Może lepiej wyłącz sobie czat.
O, ty masz genialne pomysły. Dobra, zgaszę czat. Ach, kurde, zakupy. <laughs> Ale ja jestem nieogarem. Dobra, już jestem w odzieży. Zapewne to widzisz, bo udostępniałam ci ekran, więc po co ja to mówię?
It's time to stop! It's time to stop, okay?
I okej. Jeszcze się załadują pytania.
Dobra. Może najpierw zdejmę wszystko i zaczynamy od pójścia w zakładki koszulki czy sukienki.
Koszulki.
Dobra, to ja otwieram zakładkę koszulki i zamykam oczy. Strasznie się stresuję. Dobra.
Eee,
Mam już zamknięte oczy i mów mi, jak mam ruszać myszką.
na dół. Na dół.
Jeszcze?
Myszka na dół. Eee, dobra. O nie, trochę w górę.
Jeszcze?
Jeszcze troszeczkę. I w prawo.
Czekaj, które to prawo? To.
Jeszcze dalej.
Okej. Nie. Cze- y, ten, mi się spóźnia ekran. I to jest tak średnio.
No i trudno, dobra.
Lewo. Jeszcze. O, dobra.
Mam kliknąć?
Tak.
Okej. Zmieniamy kolory?
I nie, nie trzeba. I teraz w buty wejdź.
Czekaj, jak ja mam to zrobić?
Czyli na górę.
To powiedz mi, jak ja mam tą myszką ruszać, bo ja oczu nie mogę <laughs> otworzyć.
Na górę. Na górę, na górę. Jeszcze. Jeszcze wyżej. Jeszcze. Tro- Okej. Teraz w prawo tak minimalnie. Okej, i możesz kliknąć.
Jestem w butach?
Tak.
Uff, dobra. To jestem teraz już na tych do wybierania, mniej więcej?
I teraz w lewo. Tak, teraz y, do góry.
Wiesz, że możesz chodzić na kolejne strony.
Ale ja nie chcę.
I teraz w prawo.
Okej. Spoko. Jeszcze do góry?
Y, starczy. I teraz w prawo.
Czekaj, które to prawo? Dobra, to. Klikam.
To może być. Teraz kliknij, tak, kliknij.
Okej, zmieniamy kolor, czy zostaje?
Y, zostaje. I teraz włosy jeszcze. Czyli w górę.
A nie będę miała spodni?
Nie, nie trzeba.
Okej, trochę się boję. Jak mam jechać do włosów?
Na dół troszeczkę. Na dół troszeczkę.
A, myszka mi zjechała z podkładki. Trudno.
Będę jeździła po biurku.
I w prawo. I kliknij.
Okej. Jestem w, na tym polu do wybierania mniej więcej? Czy gdzie ja w ogóle jestem?
Tak.
Gdzie ja jestem teraz myszką?
I kliknij w to. Kliknij.
Okej. Zmieniać kolor?
O, nie będzie tego widać, to nie. To na dół trochę. Jeszcze trochę.
<laughs> Czuję się głupio.
Kliknij.
Okej, zmieniamy kolorek? Tinka.
Może być. I otwórz oczy. No.
<laughs> Jeju, co to jest?
Piękne.
Powiem ci, że to jest cud natury. <laughs> Już wiem, czemu miałem nie zakładać spodni. Nie no, powiem ci, że jestem bardzo piękną pizzą. Kupujemy?
<laughs>
No, kupujemy.
O, ale teraz świat jest jasny, daj mi chwilę. Świat jest jasny. Moje oczy dostały padaczki.
Ale co się...
Co?
Co? Jak to dostałem?
No bo miałam je zamknięte i było ciemno i teraz je otworzyłam i nastało światło i jest jasno.
Co, o co chodzi? Aha. No.
<laughs> Dobra, kupujemy to. Cudowne. Luczek. I jeszcze te okulary, czy ty to widzisz?
Ojej.
Ale to jest piękne.
No, czekajcie, idę moją Movistar przebrać. No i nie wiem, co dalej będziemy robić. <laughs> Okej, więc ogólnie plan na dalszy odcinek jest taki, że Tinka też kupi tego pięknego looka i pójdziemy razem na czaty i będziemy chodzić.
O matko boska.
Jako dwie pizze. Co ty tam, Tinka, odbierasz? Hajsik mi przyleciał, chyba ktoś nie wiem, co mi zrobił, ale hajsik mi przyleciał, także dziękuję. <laughs> Dobra, także widzimy się już chyba na pierwszym czacie. Tak?
Tak.
Okej, więc jesteśmy już z Tinką w bawełna kawiarni i dawaj, po jakim języku piszemy? Umiesz po niemiecku, czy nie?
Nie, nie umiem. Tak średnio.
Dobra, to po angielsku. Hi, I'm pizza. Wow, zrobiłaś Diamond Ride'a. Pizza likes money. Ale to auto jeździ? Kłaniajcie się przed królem. Przed kim? Przede mną?
Ja jestem królem tego czatu.
Nie.
Wow, zbieramy monety. Zbierz monety. Uhu. Ale mi się komputer zagował, nawet monetów nie mogę zbierać. Dobra, ja już idę do skateparku, chodź, idziemy powyrywać jakiegoś chłopaka.
Jesteśmy przecież takie piękne.
Jako pizzę.
A, a w jakim skateparku jesteś?
Jeszcze nie wiem, bo Bling Bling Skate. Bardzo piękna nazwa.
Okej, idę tam.
Chodź do mnie, moja pizzuniu. Szkoda, że nie ma różnych rodzajów przebrań pizzy, bo ja chciałabym być hawajską.
No. Ale to by śmiesznie wyglądało.
No. MovieStarPlanet musi dorobić więcej rodzajów pizzy w ciuchach, gdyż to jest naprawdę dyskryminacja.
No właśnie.
No. Jesteś już w Bling Bling Skate?
Tak.
Ojej!
Ty lewitujesz na pizzy.
No.
O, czekaj, piszemy do tej Vivi, że will you be my friend? Hi, Vivi. Will you be my friend? Pizza atakują M S P. Który chce być mój? Czekaj, no szukam przez Q. Szuka... Jak to się pisze? Sz, U, K, A, M. O nie, wyszło szuam. Ci ludzie muszą się zastanawiać, co my odwalamy.
No właśnie.
Ej, ten ziomek idzie, uciekł przede mną. Bad heart, please don't go. Podejdę do niego, czekaj.
A ja do niego piszę, hey baby.
Na prywatnym, czy...
Na prywatnym.
Hmm. Także no. Baby, <laughs> odpowiedz. Może ci ludzie muszą się zastanawiać, co my odwalamy?
Idealnie.
Czekaj, dodam animację Kisa, albo ty mu daj, bo ja mam za duże lagi.
Ja się rozpłaczę, bo on mi nie odpisuje.
O, przyszedł drugi chłopak.
Wiesz tego z czarnymi włosami.
Ej, czy to jest dobry moment, żeby skończyć ten odcinek? Sorry. Szukam chłopaka. O, mamy pobratymczynię. Nowa członkini gangu pizzy. Dobra, także to by chyba było na tyle w dzisiejszym odcinku. Tinka. Tinka?
Rakowy ten odcinek. Rakowy ten odcinek jest.
No, już myślałam, że umarłaś, ale dobra.
Rakowy.
<laughs> W każdym razie dziękujemy za oglądanie. W następnym odcinku ja będę ubierać Tinkę. Szykuj się na rewanż.
Bardzo rakowy. Nie!
Tak, także to by było na tyle. Wpadajcie na kanał Tinki, link będzie w opisie. No i do zobaczenia w kolejnym rakowym odcinku.